Gdy spoglądam na ostatnie filmy, które wydałem z DarkOrbit, czyli te o kontach, jak ulepszyć konto, nie? Jak rozwijać konto się nazywało. To tak patrzę na 15-minutowy i ten parosekundowy, minutowy i parę sekund tam było, to ten dwój zrobił wyświetleń właściwie 15-minutowy, bo tam w sumie zawarłem informację a propos tylko jednej rzeczy, czyli tam Apisa i Zeus. Jak ktoś chce, to będzie sobie oglądał ten 15-minutowy, jak rozwijać konto, ale właśnie ja taki, powiedzmy, mini maratonik, rozszczepię ten film i zrobię to tak, żeby każdy mógł znaleźć to, co chce, czyli zrobię film o tym, jaki statek wybrać na początek, zrobię film, to po kolei ulepszać, nie wiem, zrobię film, jak Skylab ulepszać i tak dalej, i tak dalej, nie? Tutaj mam swoje takie konto, które zrobiłem tam kiedyś. Właśnie jak zacząć no, przygodę po prostu. <clears throat> Dobra, zrobiliście te misje początkowe, już macie tą premkę na 2 tygodnie. No i przynajmniej ja pierwsze co zrobiłem, żeby zacząć tak grę DarkOrbit, <clears throat> to wchodzić tam do gry, nie? Ja tam nie będę wchodził, bo czas oczywiście. Wchodzicie do gry, pytacie się po prostu jakieś 5 milionów kredytów, bo tyle można wypłacić na start komuś, nie? Ktoś będzie w tym stanie. Pytacie się o te 5 milionów kredytów, no i inwestujecie je tutaj w aukcję i wchodzicie na aukcję, no i jeszcze co, no to Leonek, ja go tu mam, on tutaj on będzie między tymi ziomkami. To Leonek i w Leonka wrzucacie wszystko, co najlepsze, bo Leonek na statku oczywiście ma powiększony damage o 100% i po prostu i prędkość i osłonki też. Dlatego wszystko co najlepsze to dajecie na Leonka. Widzimy się w następnym filmie. Hello!